Cześć, witajcie na kanale Uminoboken, z tej strony Petit, a to poradnik do Usoppa. Wjeżdżamy na pełnej w mój ulubiony sezon poradników wprowadzających do nowych liderów. Na pierwszy ogień Usopp, nowy niebiesko-czarny lider, nadchodzący w najnowszym dodatku Royal Bloodline OP10. Dobrze znana nam śmiertelna kombinacja kolorów z czasów Sakazukiego. Czy i tym razem te kolory zdominują najbliższą metę? Tego dowiemy się już w marcu. Plusem tego deku jest to, że zapowiada się jako dość solidny midrange'owy deck, ale przede wszystkim bardzo tani, dlatego będzie przyjazny dla każdego, kto chciałby zacząć przygodę z One Piece'em. Tak naprawdę jedynym zakupem, jaki będziemy musieli poczynić, to playset Rebeki i Kyrosa z OP10, jeśli chodzi o nowe karty. Pozostałe karty raczej wyrwiemy bez problemu z commonów, uncommonów i rarek. Poradnik standardowo zaczynamy od przedstawienia lidera. Niebiesko-czarny lider o 4 życiach i 5 mocy. Jego pasywną umiejętnością jest to, że wrzucone postacie Dressrosa o koszcie 2 lub większym mają +1 do swojego kosztu. Oprócz tego w trakcie tury przeciwnika możemy raz na turę aktywować drugi efekt. Możemy to zrobić wtedy, kiedy jedna z naszych postaci o typie Dressrosa jest usuwana z pola gry za pomocą efektu przeciwnika lub jest nokautowana. Wtedy, jeśli mamy 5 lub mniej kart w ręce, dobieramy jedną kartę. Przechodzimy do wstępnej decklisty, zaczynamy od playsetu Leo, specyficzny searcher, 1 koszt, 2K mocy, 1K kontry, on play jako koszt możemy zrestować lidera lub stage, następnie jeśli naszym liderem jest Usopp, spoglądamy na top 5 kart z deku, odkrywamy dwie inne niż Leo, które mają typ Dressrosa i bierzemy je do ręki. Resztę dajemy na bottom deck w dowolnej kolejności i trashujemy kartę z ręki. Leo jest twoim najlepszym zagraniem na early game, w sumie też jest jednym z lepszych zagrań na late game, jeśli potrzebujemy przetrwać. Bardzo dobra karta do filtrowania ręki, możemy sprawnie uzbroić rękę w kontrę, czy brakujące klocki do dalszego gameplanu. Dzięki Leo gównianą rękę możemy dość sprawnie przemielić w grywalny hand. Generalnie zauważysz, że sporo kart w Usoppie jest nastawione na filtrowanie ręki. Mimo że nie będziemy mogli zaatakować Usoppem, to i tak warto skorzystać z searcha. Będziemy mogli użyć go do wyciągnięcia stage, o którym sobie powiemy później, do wyciągnięcia Zoro czy Frankiego, a sam Leo będzie też często rzucany właśnie z Frankiego, ale o tym też później. Następnie Rebecca OP04, 1 koszt, 2K mocy, 1K kontra. On play sprawdzamy top 3 karty z naszego deku, odkrywamy jedną kartę Dressrosa, inną niż Rebecca i dodajemy ją do ręki. Następnie trashujemy pozostałe karty. Pamiętajcie, że gramy w deku drugą Rebekę i jej też nie możemy wyciągnąć za pomocą tego searchera. 4 sztuki dwukosztowego blokera Ideo o mocy 2K i 1K kontry. Generalnie nic specjalnego, można by rzec, ale w tym deku Ideo jest blokerem, który daje nam card draw. Za pomocą efektu Usoppa, gdy Ideo ginie, a mamy 5 kart w ręce, możemy dobrać kartę. Darmowy blok, ratujemy postać, a do tego zyskujemy kartę. Czysty profit. Mimo że nie wygląda, w Usoppie naprawdę robi robotę.
4 sztuki 2K kontry dwukosztowego One Legged Soldiera. Activate Main, możemy wysłać go do trasha, a następnie dać jednej z postaci przeciwnika minus 3 kosztu. W większości przypadków będzie tylko naszą 2K kontrą do obrony, ale czasami możemy zrobić combo z Kairosem czy Zoro do zbansowania, czy KO większego targetu. Kolejny niski bloker, 3 koszt, 3K mocy, bloker Bartolomeo z OP04, do tego 2K kontra, gdy rzucimy, a zginie, podobnie jak Ideo, da nam draw, a gdy go nie rzucimy, to zawsze możemy się obronić z 2K kontry. Playset Cavendisha z OP10, 4 koszt, 6K mocy, kiedy atakujemy, dobieramy dwie karty i trashujemy jedną. Kolejna karta do filtrowania ręki. Nie robimy tym jakiegoś większego filtra jak w przypadku Leo, takiego głębszego, ale nadal pozwala to nam na dobranie jednej karty czy wyrzucenie z ręki bricka. W połączeniu z Corrida Colosseum dostajemy rusha i możemy atakować inne postacie w turze, w której został zagrany. Może być spoko odpowiedzią na wszystkie early searchery do aktywowania jak Lafitte czy Bonnie. Wrzucamy Cavendisha mając Corridę Colosseum, atakujemy Searchera, a 5K z lidera aplikujemy w inny target. Im więcej ich mamy na stole, tym większy draw, dlatego zazwyczaj Cavendish będzie targetem przeciwników do ściągnięcia w pierwszej kolejności. Trzy sztuki Sabo z OP10, Revolutionary Army, Dressrosa, 2K kontra, 4 koszt, 5K mocy. Jeśli jedna z naszych postaci inna niż Sabo o bazowym koszcie 7 lub mniejszym miałaby zostać usunięta z gry za pomocą efektu przeciwnika, możemy zwrócić Sabo do ręki w zamian. Generalnie w tej wersji deku nie gramy niczego, co ma koszt wyższy niż 7, dlatego efekt ten ma zastosowanie do wszystkich naszych postaci. Czterech Frankich z OP10, bloker, 4 koszt, 5K mocy, 1K kontry. Dobieramy kartę, a następnie on KO oprócz drawu mamy zagranie 3 dropa Rested z trasha. Możemy rzucić Barto czy Ideo, ale w większości przypadków od razu zostanie stargetowany i nie przeżyje dalej, dlatego Leo jest świetną opcją, możemy wyszukać przy farcie dodatkowe 4K kontry i obronić kolejne ataki. Franki to jeden z MVP tego deku. Kolejny playset z OP10, Roronoa Zoro, 4 koszt, 6K mocy. On play możemy zrestować lidera lub stage Dressrosa, w zamian robimy KO postaci o koszcie 4 lub mniejszym i trashujemy dwie karty z top decku. Najlepsze midgame'owe zagranie. Na 5 donach wrzucamy go i wywalamy dowolną postać zagraną przez przeciwnika w poprzedniej turze. Możemy go połączyć ze wspomnianym wcześniej One Legged Soldierem i wywalić dowolną siedmiokosztową postać. Nie dość, że możemy zrobić KO postaci, to dodatkowo po wejściu Zoro z Corrida Colosseum może od razu atakować zrestowane postaci, co czyni go bardzo dobrą odpowiedzią na na przykład Dofiego, który jest teraz lwią częścią naszej mety. Playset Kairosa, OP10, SRK, 7 koszt, 9K mocy. On play cofamy 5-kosztową lub mniejszą postać do ręki. Kolejna świetna postać do kontrolowania gry i tempa tej gry. Wyrzucamy jedną postać, atakujemy w drugą z Corrida Colosseum, a razem z One Legged Soldierem możemy cofać ośmiokosztowe postacie jak na przykład Katakuri czy jakieś Luffy Taro i inne Ben Beckmany. Playset Rebeki z OP10, 7 koszt, 4K mocy. On play, jeśli mamy na stole minimum 8-kosztową postać, dobieramy jedną kartę. Następnie odkrywamy do dwóch postaci o koszcie 7 lub mniej i typie Dressrosa, inny niż Rebeka z ręki. Zagrywamy jedną z nich jako aktywną i drugą z kosztem 4 lub mniejszym jako rested. To jest MVP tego deku z ability Usoppa. Mamy gwarantowane użycie tego efektu, mimo że nie gramy żadnego 8 dropa w talii. Rebeka czy Kairos z miejsca mają 8 koszt ze względu na pasywkę naszego boga. Co chcemy wrzucać? Kairosa, a później mamy kilka opcji. Zoro, Franky, Sabo czy Cavendish, ale warto pamiętać, że te postacie wejdą do gry rested, dlatego w większości przypadków naszym czterokosztowym targetem będzie Zoro, bo jeszcze pozwoli nam zrobić KO na onplayu. Franky też może nie być głupi, mimo że zabiją, to wrzuci z trasha dowolnego 3 kosta, także sam siebie zamieni, a my schainujemy body na stół tak czy siak. Rebeka jest potężna, generalnie z jej pomocą mamy potencjalnie trzy postacie do usunięcia. Mamy Kairosa i jego on-play, mamy Zoro i jego on-play, a następnie z Kairosa i Corridy Colosseum możemy zaatakować dowolną postać. A do tego, jeśli jeszcze mamy wolnego Dona, to zapinamy go do Rebeki i atakujemy Rebeczką. Gramy też jednego Luffy'ego z OP04, 7 koszt, 7K mocy, postać ta może atakować aktywne postacie. Następnie w Activate Main możemy cofnąć 7 kart z naszego trasha na bottom deck i w zamian aktywujemy go ponownie. Ale w trakcie następnej refresh phase karta ta nie zostanie aktywowana. No i generalnie, jako że Usopp sam w sobie nie trashuje kart tak dobrze i tak szybko jak Rebeka, będziemy mieli mniej okazji do tego, by użyć tej karty. Do tego gramy ją tylko w jednej kopii. Jako że to 7 drop, to możemy go zagrać z Rebeki. Wrzucamy Luffy'ego, Zoro, robimy KO jakiegoś chip blockera, a następnie Luffy z Colosseum, ponowna aktywacja i kolejny atak. Luffy może być generalnie też świetnym finisherem do zamykania gier. Przechodzimy do eventów. Jeden Gum Gum King Kong Gun. Raczej nie zdarzy się, że będziemy mieć 15 kart w trashu, ale samo 6K mocy za 3 zapłacone dony, no to to jest dobre value. Świetne combo z Luffym, który może zaatakować dwa razy za 13K. King Kong Gun na pewno śni się po nocach ludziom, którzy dostali od kogoś solidne 15-16K z Luffy'ego z double atakiem w czasach OP04. Tu pozdrawiam Danielosa. Sam King Kong Gun jest też bardzo dobrym tweakiem do Rebeki Searchera, która nie będzie wisieć jako dead karta na stole, bo do tych 2000 dopinamy 6000 z King Kong Guna i mamy atakera 8K. Podobnie z Rebeką 7-kosztową zapinamy King Kong Guna w Rebekę i nagle z 4000 robi nam się 10 i gdy przeciwnik myśli, że jest safe, przy dobrych wiatrach jeszcze robi się 10K z double atakiem. Miód malina. Następnie dwa Gum Gum Red Rocky. Nic innego jak pozbycie się dowolnej postaci. Bez najmniejszego problemu pozbywamy się Shanksa czy Blackbearda, Shanksa w zielonych dekach, generalnie wszystkiego, co może nam zagrażać. Na koniec playset stage'a, Corrida Colosseum z pasywką, jeśli nasz lider jest liderem Dressrosa.
Nasze postacie z typem Dressrosa mogą atakować inne postacie w tej turze, w której zostały zagrane. Sam stage jest ważnym elementem układanki dla Leo czy Zoro. By nie frizować naszego lidera w celu użycia ich efektów, możemy praktycznie za darmo używać ich umiejek za pomocą restowania stage i o to właśnie w tym wszystkim chodzi. A na koniec, biorąc pod uwagę wszystkie narzędzia do filtrowania ręki, mamy pełną dowolność w ucinaniu jej, jeśli trafimy dodatkowe kopie po wcześniejszym jej zagraniu. Jeśli już mamy ją na stole, to śmiało możemy się kolejnej pozbyć za pomocą Leo czy Cavendisha. Co w startowej ręce? W startowej ręce na pewno musimy mieć Searchera, czyli szukamy w Mulliganie Leo lub Rebeki i z naciskiem na Leo, ale obydwie karty będą fine. Corridę Colosseum, która nam ustawi dalszą grę i odpowiadanie na postacie rzucone przez przeciwnika, no i generalnie na używanie efektów Zoro czy Leo. No i następnie w zależności od matchupów w wolniejszej grze Cavendish do filtrowania i drawu oraz w przypadku bardziej agresywnych gier Zoro do kontrolowania boardu i pozbywania się threatów na stole. Techowanie deku. Co możemy w nim zmienić i ulepszyć albo całkowicie sobie stechować na naszą lokalną metę? Generalnie na ten moment nie ma zbyt wielu dodatkowych opcji na spice tego deku, natomiast zdecydowanie warte rozważenia są dwie karty. Ice Age, dzięki niemu za jednego dona dajemy minus 5 kosztu i z Zoro możemy pozbywać się 9-kosztowych postaci, z Kyrosa 9-kosztowych postaci, co w zasadzie ogarnia nam dowolną postać zagraną w grze, którą może rzucić przeciwnik. Ze starych kart, które już gramy, no to warto rozważyć ratio Red Rocka, jeśli chcemy mieć poczucie większej kontroli <clears throat> i zabezpieczyć się przed większą ilością big boyów u przeciwnika, to zwiększenie ilości granych Red Rocków jest sposobem wartym rozważenia dla Ciebie. Standardowo, jak w każdym czarnym deku, do rozważenia jest też Moria. Możemy go używać do przywrócenia Stresha, Frankiego i Leo, a do tego koniec końców będzie też atakerem 9K. To jest dopiero uniwersalny wariacina. Możemy zastanowić się też nad Gravity Blade'em, ale nie wiem, czy jest on niezbędny, chyba że na przykład mamy kilku Black Yellow Luffy na lokalsach, no to wtedy zamiast robić KO, którego nie możemy zrobić, rzucamy Gravity Blade Raging Tigera i saboszczaki lecą na bottom deck tak szybko, jak ich obecna cena na CM-ie. Ale generalnie mając w zanadrzu Zoro, Kairosa, ich możliwe kombinacje z Corridą Colosseum, nie potrzebujemy tego Gravity Blade'a. Jeśli chodzi o gameplan, no to nasz idealny sposób na grę opiera się w pierwszej kolejności na przepaleniu searcherów, wyszukaniu stage'a, zagraniu tego stage'a, a jeśli mamy wolne dony, bez problemu dorzucamy do tego naszego Ideo i Bartolomeo. W zamian, gdy przeciwnik atakuje nas za 7 na przykład, blokujemy i dobieramy kartę. Pamiętajmy też o efekcie naszego lidera, tak żeby nie był vanilla liderem. Żeby móc z niego skorzystać, musimy wcześniej kontrować ataki przeciwnika, tak żeby trzymać hand size na poziomie 5 kart i ciągle dobierać karty przy opuszczaniu naszych kart pola gry. Bronimy postaci early po to, gdy zginą, podmienili sami siebie na nową kartę w ręce i to jest bardzo ważne. W midgame'ie gramy Zoro i Cavendisha w zależności od matchupu.
Następnie przechodzimy do naszych late game'owych opcji jak Kairos i Rebecca. Jeśli chodzi o takie podstawy, to to jest flow, którego powinniście szukać. Sam lider zapowiada się na dość solidnego meta contendera, który może namieszać, a na pewno na lokalsach. Dajcie znać, co myślicie o tym liderze. Do usłyszenia w kolejnym filmie.